Witam, witam. Chciałbym zaprosić wszystkich, którzy się interesują oprócz wędkarstwa e, akwarystyką, na mój e, drugi kanał e, związany z e, właśnie mm, akwarystyką. E, Także zapraszam, link, link będzie w opisie. Jeżeli kogoś interesuje, e, to śmiało wbijać. Ja akurat tu dużo się zajmuję też paletkami, także zapraszam na mój drugi kanał i do zobaczenia. Hej.